Cześć, witajcie, z tej strony Kacper i zapraszam Was na drugi odcinek anegdot z Kacprem poświęcony formatowi Hot Seat. Dzisiaj przenosimy się do Australii, a dokładnie do studia Millionaire Hot Seat, które nazywa się podobnie. Ale, ale, ale wprowadzono w tej wersji modyfikacje. Ten program wciąż jest emitowany na kanale Nine Network i wciąż go prowadzi Eddie McGuire, ale wprowadzono pewne modyfikacje. Przed rozpoczęciem gry jest rozgrywana konkurencja kto pierwszy ten lepszy, ale ta, ta konkurencja w tej wersji różni się od pozostałych, albowiem trzeba odpowiedzieć poprawnie jak najwięcej pytań i zrobić to jak najkrótszym czasie. I osoba ta, która wygrała tą konkurencję, otrzymywała czek na, o wartości miliona, o wartości tysiąca dolarów, przepraszam, dolarów australijskich. I ta osoba jako jedyna może zamienić swój czek na jedno z dwóch, z trzech kół ratunkowych, znane w Polsce pół na pół, które odrzuca dwie błędne odpowiedzi i pozostawia jedną poprawną i jedną błędną odpowiedź. Koło ratunkowe, które jest łudząco podobne do pytania do publiczności, ale nie jest pytaniem do publiczności. To jest Ask a Friend, tak to mogę nazwać, i losowa zamiana pytania, która jest obecnie w Polsce na topie. Owy starter pack kół ratunkowych zmodyfikowano gdzieś w okolicach początku dwa tysiące dwudziestego roku wraz z początkiem pandemii COVID dziewiętnaście. Z, z, zmoty-, zamieniono tylko Ask a Friend na pytanie do prowadzącego, które jest obecnie na topie. Jak widzi-, jak widać, koła ratunkowego Pas, które zmienia uczestnika na gorącym krześle, dane uczestnika oraz liczbę zawodników, zawodników nie zmieniono. W ogóle całej drabinki nie zmieniono. sto, dwieście, trzysta, pięćset, pół, tysiąc, półtora tysiąca, dwa i pół tysiąca, cztery tysiące, sześć, dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto, ćwierć miliona i milion australijskich dolarów jako główna wygrana, ale te zasady wraz z kołami ratunkowymi Są moim zdaniem lekkim absurdem. No dobrze. I to chyba byłoby na tyle, jeżeli chodzi o nowe zasady w australijskiej wersji Who Wants to be a Millionaire Hot Seat. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Oglądajcie, subskrybujcie, zostawcie łapki w górę i do zobaczenia na, w jutrzejszym odcinku anegdot z Kacprem poświęcony formatowi Hot Seat. Cześć!